Co zwiedziliśmy podczas czterodniowego van tripa na Litwę i Łotwę? Pierwszym naszym punktem był Tykocin, który słynie ze swojej długiej żydowskiej historii, pięknego XIV-wiecznego zamku, a następnie odwiedziliśmy Białystok i Pałac Branickich, który jest znany jako Wersal Podlasia. A kolejny punkt to Supraśl i jego przepiękny prawosławny klasztor. Dzień drugi zaczynamy od zamku w Trokach, który znajduje się na środku jeziora, oraz przepięknego drewnianego miasteczka. Następnie kierujemy się na Wilno, słynną bramę Ostrobramską oraz wileńską katedrę. Kolejnym miejscem, które odwiedziliśmy, jest Kernew, czyli dawna stolica Litwy i jedna z najstarszych osad w kraju, wpisana na listę dziedzictwa UNESCO. Po południu odwiedziliśmy Wzgórze Krzyży, czyli miejsce pielgrzymek, w którym znajduje się ponad 100 tysięcy krzyży. Dzień trzeci to głównie zwiedzanie Rygi, jej przepięknej architektury i starówki, która jest wpisana na listę dziedzictwa UNESCO. A popołudnie spędziliśmy na plaży w Jurmali, czyli słynnym kurorcie nadbałtyckim, który ma przepiękną drewnianą architekturę. Czwartego dnia zwiedzaliśmy portowe miasto Kłajpeda z dostępem do Mierzei Kurońskiej, a w drodze powrotnej udało nam się zobaczyć jeszcze słynne mosty w Stańczykach na polskim Podlasiu.